Najbardziej obrzydliwe jest to, że jesteś wujkiem mojej
Brałbym jak 800+.
koleżanki z podwórka i kiedyś jak przychodziłeś na nasze osiedle, jak miałam 11 lat, mówiłam do ciebie dzień dobry z szacunkiem, a teraz ty mi piszesz takie komentarze.
Jak miał 11 lat.
Ale już napisałam do Pauliny, żeby
No i ładnie poczekał aż dorosła, a nie 11-latkę. No i to się szanuje.
wiedziała, kogo ma w rodzinie i skomentowała twój komentarz masakra, więc myślę, że nie jest zadowolona z tego, że ma taką osobę w rodzinie. Tym bardziej, że jesteśmy praktycznie w tym samym wieku i bardzo często się widzimy, więc życzę Ci powodzenia. Pisz mi dalej takie komentarze w internecie, żeby ludzie wiedzieli, jaką jesteś osobą. Proszę pana.
Oczekują szczerości, a gdy ktoś jest szczery i mówi to, co myśli, to mają jakiś problem. Kiedy normistwo wyleczy się z kultu cipy i przestanie traktować shaming tactics jak jakiejś randomowej Julki jako wyrocznie. Koleś rzucił tekstem, bo miał ochotę i nie powinien się za to wstydzić tylko dlatego, że jakaś Julczysko tak powiedziało. No nie do końca się z tym zgodzę. To jest jakiś wujek jej koleżanki, którym ona była na dzień dobry, a on pisze, żeby ją brał jak 800+. Nie, no jest to trochę niesmaczne. No jest to trochę... Nie, no nie mówcie, że to jest normalne. Bo to tak łatwo może z perspektywy takiego obserwatora mówić, nie no normalne, powiedział, na co miał ochotę. Ale gdyby to była twoja córka i taki wuja napisałby, żeby ją brał jak 800+. No to takie wiecie. Dla ciebie wszystko jest nienormalne, biały rycerzu dorosłej kobiety napisał. I mówi, że to normalne. Na przykład komentarz ruchałbym cię. W internecie ta. No ale jak masz z kimś relację IRL, a nie jest to internet? Znaczy wiadomo, no wiecie co, chcecie, to sobie możecie pisać wiadomo co chcecie, to wam zabroni. Natomiast wydaje mi się, że takie komentarze no nie przynoszą raczej rezultatów, nie? Bo pytanie jest takie, co chciał uzyskać pisząc ten komentarz? Czy chciał na, nie wiem, jakąś relację zbudować na tym fundamencie? No trudne to jest, zaczynając w ten sposób. Cipę chciał uzyskać. A widzisz, to nie jest chyba dobra metoda.
Luneski i szyszko moja, ha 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 ha.
Chyba coś się kurwa pomyliło, inżynierze.
Co ty gadasz? Pojebało się?
Inżynierze.
Nie pojebało? Jesteśmy w Polsce, czyli jestem u siebie i mogę mówić co chcę.
Ty zaświrowanie pawiana, wskoczysz w pierdol, to jest Gromda. <laughs> Ty, a gdzie ten ciemny?
No a gdzie? Spierdala!
Ojebniutki.
<laughs> Serio oni zrobili taki rasistowski spot?
Ale Jula, nie przeszkadza, żeby ona...
Ja ją próbuję tylko trzymać. Dawaj ryja, kurwa! Jeszcze jakiś ferment chcesz puścić? Jakiś ferment chcesz jeszcze puścić? No jeszcze coś do mnie masz?
Nie, nie mam nic do ciebie.
Jakiś ferment jeszcze? Ale
Ferment. Sieję ferment dziewczyna za plecami.
ciebie mam!
Dobrze, mogę już sobie iść?
A uklękniesz ładnie? Grzecznie piesek, kurwa, naklęka na kolana.
Dobra, i wiecie, o co chodzi. Wiadomo, to są dzieci, więc nie tutaj ciężko mówić, że dzieci są rozjebane. No też są, ale nie jest to ich do końca ich wina. Głównie tutaj rodzice. No i właśnie to, że ludzie też nagrywają. Raz, że nagrywanie tego jest kompletnym idiotyzmem, to wszyscy wiemy. Wrzucanie tego jeszcze większym, ale największym idiotyzmem z tego wszystkiego ogólnie jest i tak to, że nawet jeżeli właśnie ktoś ci coś złego zrobi i ty wpadniesz na pomysł, dobra, ale go kurwa dojedziemy, przyjdziemy w trójkę, go złapiemy, będzie przepraszał, klęczał, napluje mu w pysk, tak naprawdę stajesz się jeszcze gorszą osobą niż ta, do której masz problem. No i dobra, no i teraz będzie śledztwo zrobione. O, kto tu się pojawił? Aż za nie mówiłem, co za suki. Fajnie się bije ludzi, trzy dziewczynki z Zielonej Góry znalazły sobie niezłą rozrywkę, leją koleżankę, nagrywając i wrzucając do sieci. Policja już ustaliła, że uczestniczki zdarzenia i skierowała nękana dziewczyna boi się wychodzić z domu. A Marcin już zajarany. 13-14. Sejm zgodził się na zakaz sprzedaży wszystkich typów e-papierosów osobom nieletnim. Czekajcie. A czy istniał przepis, który pozwalał nieletnim kupować e-papierosy? Nie, no, ale można było jako nieletnim kupić e-peta? Nie było przepisu, który by zabraniał. O, dobra, może tak. Można było być 12-13-latkiem, pójść do sklepu, kupić e-peta i sobie go zjarać. A bo to nikotyna jest. Aha, bo to powiedzmy były te bez nikotyny. Dobra, okej, teraz rozumiem. Zapomniałem, że były takie bez nikotyny. Racja. Bo to, wiecie, do czego służą te nienikotynowe też? Trochę też po to, bo one mogą być z paru powodów w rynku, ale właśnie przygotować tego młodego konsumenta, przyzwyczaić go. Zobacz, buchniesz se dymek, fajnie, słodko, fajnie, to zobacz. Jak dorośniesz, to takiego możesz kupić. Wiadomo, że często już kupowali takie, starszy kolega, brat kupował, czy ktoś. No ale to trochę do tego służyło. Więc w sumie spoko, zostało zakazane, git, ale zdziwiłem, o właśnie, to ludzie też zdziwieni, że takiego zakazu nie było. Ja w sumie trochę też się zdziwiłem.
Sprawa się dotyczy Brusa. I ja uważam po prostu, i też już napisałem do Brusa, że ja odpuszczam wszelkie działania, jeżeli on w nich będzie, ale to tak z powodu takiego, że ludzie uważam, że troszkę oszaleli z nim. I dlatego bardzo bym chciał, żeby w ogóle nie był temat Brusa czy w jakikolwiek sposób jebany tutaj, bo po prostu nie chcę czegoś takiego. Nie chcę mieć miejsca, w którym napierdala się kurwa leżącego, bo to jest po prostu przykro się na to patrzy.
Kurde, jakie dojrzałe podejście Sleja. Spoko, spoko w sumie.
Więc po prostu, żeby też nie było też takiej chorej narracji i robienia przykrości drugiemu człowiekowi, to nie jest tak, że ja go nie lubię. Po prostu nie podoba mi się to, co się aktualnie dzieje. I dlatego aktualnie z Bruce'em nie będę nic robił, ale jak stosunek ludzi się zmieni i będą chcieli, za jakiś czas być może, to wtedy tak. Ale do tego czasu w ogóle nie chciałbym już, także też nie agresywnie, nie nic. Fajnie by było, jakbyście też czasami Jak przyjdzie ktoś, kto będzie chciał podburzać i ponieważ
Po prostu go nienawidzi, nie chce mieć z nim nic wspólnego. Ale Slay mi się wydaje, że z takich pozycji trochę jak Gucio. On nie potrzebuje tych aferek, dram, wplatać się w jakieś takie dziwne sytuacje, jakieś jebanki urządzać. Odpali, pogra se w gierki i jest fajnie, nie? Że nie potrzebuje tego po prostu zupełnie. Drugie podsumowanie wczorajszego streama Bezum na temat Forsaken i możliwości przyszłości. Nie wiem, czy będą dalej grali, ale pewnie nie, bo łatwo, żeby ktoś się wyłamał. Nie było dobrej atmosfery w drużynie. I oto jest pytanie, czy oni na tym zyskiwali. Nie było dobrej atmosfery w drużynie. Ja tego nie oglądałem. Ale nie, może nie było dobrej atmosfery. Żeby Bezum został w tym teamie, musieliby mieć sponsora, bo on tylko na tym traci i to jest przesada, bo finansowo jest na tym stratny, bo ten projekt był charytatywny. Nie jest w stanie sobie pozwolić na utrzymanie tego przez kolejny split bez sponsora. Albo sponsor, albo bardzo mocna monetyzacja tego contentem, tak żeby się zwróciło. Żeby Bezum wyszedł na zero, każdego miesiąca musiałby generować 7-8 tysięcy złotych po opłaceniu ZUS, składek zdrowotnych, podatków i mieszkania. 8 tysięcy musiałby zarabiać, żeby to się opłacało. Chodzi mu o mieszkanie, ZUS, że firmę prowadzi, no. To dużo, 7-8 tysięcy. Mieć pensję 7-8 tysięcy, będąc graczem w Rift Legends, to musisz być w top drużynie chyba. Nie wiem, jakie są zarobki. To pewnie ZD10 tyle zarabia. Pewnie więcej zarabia. Ale poza Z10 ja nie wiem, czy ktoś tam zarabia więcej. On do projektu Forsaken dokładał, nie robił nic swojego kontentu, ma odłożoną kasę, ma oszczędności, ale nie ma chęci robić tego charytatywnie. To jest full time praca. Dużo się w to angażujesz, a dokładasz do tego. Oni jako Forsaken praktycznie nie robili kontentu później. Tylko Cinkrof to monetyzował, bo miał YouTube i streamy, a reszta nic. Żeby ten team miał przyszłość, musieliby bardzo mocno przemyśleć, jak to biznesowo rozegrać. Jest szansa, że zostaną tym składem, ale wydaje się, że raczej nie, bo czasem było niesympatycznie. Jakieś dramy itp. I w sumie na tym tylko Sekret skorzystał, bo nie miał nic lepszego i Cinkrof, bo to monetyzował. Kasekom na własne życzenie nie streamował. Iść w full pod content z tym składem, mieć sponsora, wtedy opłacało się zostać, bo wtedy wyniki mają mniejsze znaczenie i nikt na tym nie traci. No i wiecie, bo oni teoretycznie nie mieli złych wyników. Zajęcie top 4, no to powiedzmy, że jest niezły wynik. Ale faktem jest to, że jak gracze, którzy grają w tej drużynie, nie streamują, nie rozwijają swoich social mediów, to overall w sumie z chuj w dupie zostają trochę, jeżeli nie mają pensji. Nam na przykład ten projekt się opłacał, czy mi, czy RMK-owi, żeby sobie pograć w Lola, ale no już nie opłacał się reszcie drużyny, więc na przykład nasz dżungler Xoner coś tam sobie postreamował. No i właśnie była perspektywa na sponsora. W ogóle była, wiecie, że był sponsor na przyszły sezon? Mieliśmy sponsora, który powiedział, że tak, wejdziemy w współpracę, nie? Na przyszły sezon. Ale no to już wiadomo, druga Ultraliga, nikomu się nie chciało grać. A jeden sponsor to nie jest jeszcze game changer.
W jakim wieku ja zarobiłem pierwszy milion? No myślę, że tak po 2-3 latach pękł mi ten milion.
Pomimo dużych przychodów, pomimo dużych zarobków, ja nie zwariowałem.
W wieku 30-31 lat mogłem już sobie kupić mieszkanie, tak? I to był też taki punkt przełomowy dla mojej rodziny.
Myślę, że czołowi streamerzy w Polsce co najmniej kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Myślę, że sześciocyfrowe kwoty też tam padają.
Jeśli chodzi o streaming, to na pewno możemy mówić o dziesiątkach, a nawet setkach tysięcy złotych.
No 1 000 000 złotych to jest bardzo dużo pieniędzy. Nigdy mi się nie śniły w ogóle takie pieniądze, że mogę takie pieniądze w ogóle wygrać.
Pieniądze.
To jest coś wspaniałego.
Powiedziałam sobie kiedyś, że jeżeli będę miała pieniądze na to, żeby wtedy, kiedy chcę, kupić sobie borówki, to to znaczy, że będę bogata i że będę w dobrym miejscu w swoim życiu.
Jak, stacie na te borówki? Koniec przedłużanego. Ja w ogóle napisałem do Suchara teraz, co z tymi kamperami, czy one w ogóle będą, bo w sumie one są w takim przestoju, nic nie wiadomo. 24 dni chłopaki streamowali, dzień w dzień. I tak bardzo długo, 24 dni, powiem wam, że w chuj długo. Ja jestem zaskoczony, że oni tak długo to pociągnęli. O, Suchar mi odpisał, że nie ma kamperów jednak, lol. Bo było, wiecie, było ogłoszone kampery, nie? Że robimy. I tak nam ogarnia tego busa, wiecie. Pomyślałem, okej, klepnął tego busa, ogarnął, ogarnia Starlinka na tego kampera, wszystko jest, nie? Dał ogłoszony termin, trasa, jazda, gdzie jedziemy, skąd wracamy. No i tak już się zbliża ten termin, nie? To ja już wczoraj tak pytam Remka, Remek, co tam z tymi kamperami, bo cicho jest, nie? Nie ma żadnych informacji. On mówi, że on chyba nie ma, że on nic też nie wie. No i pytam teraz Suchara, co się dzieje z tymi kamperami, no bo wiecie, jakby nie było, trzeba sobie 2 tygodnie zarezerwować, nie? No i to po prostu losowo zapytałem Suchara i jednak nie ma, czyli jednak Bruce rozjebał, właśnie, to można by to powiedzieć tak, Bruce rozjebał ekipę, ale to nie jest prawda, bo nie można rozjebać ekipy jako jedna osoba, chyba że jesteś kapitanem tej ekipy. To jakby wiecie, gdyby się Suchar wyłamał, no to wtedy można powiedzieć rozjebane kampery. Natomiast gdy się wyłamuje jeden z uczestników, niezależnie który tak naprawdę, ciężko tu mówić, że rozjebana ekipa. Bez Bruce'a nie ma co jechać, dziwny masz tok myślenia. Bruce jest nie do zastąpienia, to jest taki goat, po prostu on musi być. Podobno mają się w lipcu spotkać z Bruce'em w realu i wtedy zależnie od przebiegu będą rozmowy, będą kampery lub nie, okej. No dobra, dobra. Bo wiecie co, ja myślałem, że to są na początku, że to są taki trolling trochę. A to jednak totalnie real info. A brzmiało jak wiecie, jak tak, no takie gadanie, wiecie, że a to chuj, pierdolić to, nie chce mi się. Kiedy już samochód, bo właśnie jakby jak Suchar był we Wrocławiu, to go pytałem o to, to mówił tak, że już tam jakiś bus wynajęty, jakoś to dogadane już, zrobione i nagle to odwołane. A z drugiej strony tak sobie myślę, w sumie to po chuj miałby te kampery robić, jak oni właśnie z The Lordem zwiedzili pół Europy. Ale że właśnie, że te kampery już się odbyły na pół Europy. No dobra, no przesadziłem. Zdesperowany, ostatnio zbanowany głosiciel Mirosław donosi, iż udało się pod rzekome gospodarstwo teściów Olka Kardasia, które znane jest z sielankowych zdjęć na traktorze. Redakcja nie pochwala tego zachowania, ale liczy na foto z ciągnika. I ogólnie oni próbują mu wejść w prywatność, robić zdjęcia jakichś prywatnych obiektów, jakieś gospodarstwo jego teściów Olka. Czyli mieszają w ogóle postronne osoby w tą, nie wiem, w tą zabawę stalkingową. I zobaczmy komentarze, bo ostatnio można było zauważyć, że ludzie w komentarzach już sami trochę krytykują te page, ale zobaczmy To za ban Mirka23.pl. Aha, jakiś Mirek był, tak, na jego kanale i dostał bana. Nie pochwalam takiego zachowania, ale faktycznie chciałbym zobaczyć te foty z ciągnika. Mam nadzieję, że świniak tego nie zostawi i będziecie przegrywy pod swoją mordą przepraszać świnioluba. Stalkowanie rodziców tej laski to srogie pokurwienie. Pełna zgoda. Was już do reszty popierdoliło zjeby. Może jeszcze wejdźcie Olkowi do mieszkania i zróbcie mu zdjęcie, jak siedzi na kanapie. Oby was Olek pozwał i doprowadził przed sąd, a raczej <clears throat> waszych rodziców. Tylko no, takie zdjęcia faktycznie nie za wiele można zrobić, nie? Też ze stalkingiem chyba jest tak, że to musiała być jedna osoba, a nie, że 10 różnych wrzuca po jakimś jednym zdjęciu. To chyba musi być jakiś czas, który to trwa. Zostajecie po bandzie, piszę tu o wszystkich odłamach głosiciela podobnych i głosicielach samych w sobie, żeby to tylko tragedią się nie skończyło. Tragedią nie skończyło. No wiadomo, że do tragedii może jeszcze daleko, ale wydaje mi się, że przyjdzie moment i na nich, kiedy przekroczą już stanowczo granicę, nie dość, że ludzie zaczną ich wyzywać, co mogą mieć wyjebane, bo z drugiej strony ludzie, którzy obrażają, to też zasięgi i takie fanpage mogą być z tego zadowolone, nawet jak ich wszyscy będą pierdolić, bo to dalej, dalej generuje ruch. No tyle, jeżeli już będzie zahaczało to o jakieś prawne rzeczy, to obstawiam, że Olek tutaj razem z Renatą podziałają. Liczę na taki filmik jak Karmowski i hejter, nie? Liczę na takie coś.
Hejka, dzisiejszy filmik nie będzie filmikiem ani o diecie, ani o treningu, ani o suplementacji. Będzie filmikiem zupełnie innym. Nagrywam go razem z Maxem. Pamiętacie, jak 10 miesięcy temu mówiłem wam, że nie pozwolę na obrażanie mojej rodziny.
To jest głosiciel, a to jest Bruce.
O mnie można mówić i pisać różne rzeczy, ale jeżeli uderza to w moją rodzinę, to wtedy no niestety muszę zareagować tak, jak zareagowałem tym razem. Zajęło mi prawie 10 miesięcy, żeby znaleźć Maxa,
10 miesięcy, ja pierdolę.
żeby skierować pozew do sądu o odszkodowanie, żeby prokuratura przyjęła tą sprawę jako sprawę karną, ponieważ zresztą Max wam opowie o wszystkim sam.
No więc mam na imię Maksym Blachnierek, chodzę do technikum w Poznaniu, TEB. Mieszkam w Swarzędzu, no i 10, jakoś w wakacje założyłem fanpage Jaglak. Tam udostępniałem treści, które były nieodpowiednie, obrażały pana Michała i przede wszystkim
Fanpage Jaglak. Tam będzie, założyłem profil na Xie, Brusiciele, Głosiciele.
jego rodzinę, no i teraz muszę odpracować 400 godzin.
400 godzin, ja pierdolę.
Znaczy powiem tak, ponieważ sam jestem ojcem i obrażanie rodziny i wciąganie rodziny w jakieś tam rzeczy
Nie, śmieszy mnie to. No właśnie, wiecie co? Tutaj nawet jest ten sam case, nie? To nawet nie jest jakaś bardzo odległa historia, tylko po jednej stronie mamy Bruce'a, po drugiej mamy Jaglaka. I ja wiem, Jaglak wzbudza więcej respektu i prawdopodobnie ma większą motywację, żeby się jakąś sprawą zająć niż Alex, ale to jest to samo. Wplątywanie rodziny w bitki internetowe. Stalkowanie. To jest to samo. I wydaje mi się, że jeżeli to będzie trwało dłużej, doczekamy się podobnego finału. Więc z jednej strony może niech to się dzieje, aż się tego nagromadzi tyle, ale z drugiej strony po co? Po co, nie? Wiadomo, że dla rozrywki tych ludzi. Bo to nie ma innej idei niż rozrywka. To z Brusem jest o wiele gorsze, tylko ten Jaglak chyba miał spore zasięgi, nie? Te profile X nie są tak popularne. Ale stalkowanie jego rodziny i chodzenie pod blok, tylko patrzeć powinno być tępione. Oczywiście, oczywiście. I dlatego ludzie w komentarzach mówią, że ej, pojebało was. No ale osoby, które są tam w internecie, często mogą wychodzić z założenia, a chuj tam, niech wyzywają nas, jest zasięg, kręcą się, wiesz, tam właśnie te lajki, są zadowoleni, nie, z tego. Więc finalnie to, że ludzie się oburzają, no nic z tego nie wyniknie. No muszą po prostu przekroczyć jakieś granice i wtedy dopiero można pewnie kierować sprawę gdzieś na policję, ale z drugiej strony znowu namierz po fanpage'u, kim jest ta osoba. Ciężkie zadanie. No, policja raczej się tym nie zajmie, jak ty sam nie namierzysz. Imo Random Bruce mógłby rozwiązać sam ten problem, zniknąć z internetu. Stary, gdyby on to zrobił, to on by zrobił dokładnie to, czego poniekąd oni chcą. Czyli dochodzi do sytuacji, kiedy to część, jakaś mała grupa widzów przychodzi i mówi ci tak: będziemy ci tak dręczyć, że zniknie z internetu. On znika. Jaki to jest, wiesz, sukces, to jest triumf. Przecież Brusiciele by szampana otwierali, kurwa, imprezka, wszyscy bawimy się, uhu, jest zajebiście. Osiągnęliśmy sukces. Zaczęliby też za nim szybko tęsknić, bo zauważyliby, no i kogo teraz pierdolić, kogo teraz stalkować, z kogo się nabijać. Musieliby znaleźć kogoś innego, bo byłaby wielka pustka w ich życiu, więc wyczekiwaliby powrotu, żeby znowu zaatakować. Więc uważam, że tym ruchem niestety pogorszyłby swoją sytuację. Jak często denerwujesz się grając w gry? Nigdy, tylko gra LOL. Prawie zawsze noby jeba. Czasami się zdarzy. Czy jesteś dobry, osiągasz wysoki wynik w grze, którą grasz? Ja gram tylko dla zabawy. No powiedzmy. Wolisz profesjonalną scenę czy for fun? Raczej profesjonalną. Jak wielki jest twój nos? Mały, normalny, ogromny. Czy jesteś inteligentny? Tak. Nie. <laughs> Ja dam, że nie. Czy jesteś przystojny? Można tak powiedzieć. A, no jasne. Czy lubisz się myć? Lubię. Jesteś najbardziej podobny do ArQuela. O, nie jesteś zbyt inteligentny, ani nie masz za dużych umiejętności w grze, ale nadrabiasz wyglądem i osobowością.